Okej, powinien być już na wizji. Powinno już wszystko w miarę działać. Uff. Ja tutaj nie będę tym razem zarządzał czatem, bo opanowanie czatu to będzie, kurczę, jakiś hazel, a bardzo, kurczę, osobiście chciałbym zobaczyć, jak ta gra będzie wyglądała. Także do czatu będę zaglądał sporadycznie, ale obiecuję, że zajrzę z dwa trzy razy. Uff. Szczerze mówiąc, z Watch Dogs Legion hmm, teraz będziemy mieli wizję, tylko się odpali. Eee, no mam takie osobiste troszeczkę podejście, ponieważ szczerze mówiąc, część pierwsza mi się podobała, to było coś świeżego na rynku, coś, co nawiązywało do tematyki hakerskiej, bardzo ciekawy setting, po prostu przemawiało do mojej duszy. Dwójeczka to było rozwinięcie fajnych rozwiązań, ale chciało się jeszcze czegoś więcej. Tego nie było. Teraz dostajemy część trzecią, część Legion, która robi coś jeszcze innego. Ona nie spełnia żadnych obietnic, też żadnych obietnic nie składa, dlatego może to być fajny tytuł, może być... być... Szczerze mówiąc, jaram się, choć nie powinienem, bo mogę się bardzo łatwo zawieść, ale właśnie to jest powód, dla którego bardzo osobiście będę podchodził do tej gry. Będę ją na swój sposób przeżywał. Dlatego chciałem się skupić przede wszystkim na grze, nie, nie na zarządzaniu czatem, zwłaszcza że będzie mi ciężko to panować. Aha. In order to purpose coś tam bla bla, battery eye. No dobra, okej, czyli pewnie jest jakiś system multiplayerowy, tak samo jak był w części drugiej. Bo mi się tu Battle Eye próbuje instalować, yy, próbuję okiełznać moje wszelakie programy hakerskie, których nie posiadam. O, Battle Eye'u, co ty robisz? A, a, ci... Watch Dogs Legion się odpala. Przechwytywanie poproszę mojej gry. Cyk, cyk, cyk. Watch Dogs Legion. Jedziemy z koksem. Trochę głośnawo. R T X. Dobra, będzie można zaszaleć z R T X-em. Shift F dwa, żeby odpalić overlay. Świetnie, ale po co mi ten overlay? Okej. Niewielki odsetek może ulec padaczkom i migotaniom i w ogóle może być im przykro. Może stać im się krzywda. Jak zaczniesz się pocić i zaczniesz czuć dziwne rzeczy, to przejmij grę i te sprawy. A tak, gra jest fejkiem i nie bierzcie jej na poważnie. Dobra.
Co my tu mamy? Język dźwięku. Tylko angielski. Ok, język tekstu, tekstu polski. Lepota barw nie, ale chciałem sprawdzić, jak to będzie wyglądało. Eee, d, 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 typ napisów poproszę pełne, bo im więcej będzie napisów, tym lepiej. Informacji o dźwiękach. Nie rozumiem, co to znaczy. Eee, napisy więcej... O, nie, to nie, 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 nie.
Narracja w menu.
O Jezus, nie! Przestań! Ech, masakra. Było głośne. Jasność, dobra. Eee, troszkę sobie pomogę z tą jasnością. Chwila. Aby logotypy były ledwo widoczne. Że niby oba? Jak ja mam to zrobić? Może funkcjonalne. Albo będę widzieć jeden, albo drugi. Wy bandyty. Dobra, gamma to jest jedno albo drugie. Kontrast to jest... Chwileczkę. Mniejszy będę mieć kontrast. Powinno być mniej widoczne. Dobra, ja sobie pierdolę wysoki kontrast, bo takim jestem graczem. Gra dobrze. I, i z tym, że będą ledwo widoczne. Będą dobrze widoczne. Tak bym chciał, żeby było. Uff, do kolorków. Dobra, opcje. Zaczynamy od ustawienia wszystkiego na maksa. Yy... O, to jest moja. Synchronizacja pionowa. Poproszę. Limit F P S-ów, no to jest sto siedemdziesiąt pięć. Pole widzenia. Ha, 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 ha. Zostawimy na razie normalnie. Położenie menu automatyczne, automatyczne. I co tu jest z jakością? Jest jakość. Ultra, niestandardowa. Ultra, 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 ultra. Nie reflektor. Dawaj wszystko. Szalejemy. Głębia ostrości, okluzja otoczenia, anti-aliasing, yy, rozpraszanie odbicia, ray tracingowe. Dawaj wysokie. Albo ultra w ogóle. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. I właśnie, co z D L S-em? D L S by, by się przydał. Dajmy najwyższą jakość, bo nie potrzebujemy aż tak potężnego D L S-a. Mimo tego, że wiem, że D L S potrafi zrobić ładne rzeczy z grą. Dodatkowe szczegóły. Dobre pytanie, co z tym zrobimy. O Jezus Maria, dobra, czyli można wykręcić na maksa wszystkie wskaźniki. To ja zostawię na razie. Właśnie ciekawe. Mieliśmy średnie, a jak zjechałem, to jest ok, to nie ma sensu. Dobra, ustawimy na pięćdziesiąt procent. Jak szalej, to szaleć. Skalowanie temporalne.
L. Dobra, zmieniam jeszcze na ustawienia obrazu. H D R nie. I czego ostrość jest wyjebana na zero? A, rozumiem. No dobra. Pieprznijmy sobie test wydajności. Lepiej być bardziej pewnym, że, że będzie wszystko ładnie chodzić niż, niż nie. Przy okazji sobie o, zobaczę feed z tuby. Czy też jest taki ładny obraz. Yy, no wygląda żyleta. Błąd. Transmisja YouTube jest za wolna. Co to ma znaczyć? Jakość transmisji jest większa od zalecanej, sugerujemy mniejszą wartość. Brak danych. Błąd. No dobra, czyli oni będą ode mnie wymagać, żebym wziął i zaprzestał streama i zrobił mniejszą. Zalecana jest jakaś żałosna taka czterysta, czterysta pięć, cztery tysiące pięćset. Widzę, że się, się ładuje. Mam czas, żeby w takim razie poklikać rzeczy. Będzie trzeba z V-Synca chyba zrezygnować. Bo widzę, że ledwo dochodzi do sześćdziesięciu, a mam siedemdziesiąt pięć. Chyba że V-Synca za... zatrzymamy na, na sześćdziesięciu i zbijemy coś w dół. No bo V-Sync nam tutaj nie służy w ogóle. Teraz mamy pięćdziesiąt.
What was that? You're really testing my patience. I'm only gonna warn you once, mate.
Albo zwiększymy D L S-a. Z tego co widziałem, D L S robi naprawdę dobrą robotę. Warto jeszcze sprawdzić równolegle, czy czasem Nvidia nie ma dla mnie jakichś nowych driverów.
Znam życie pod, pod nowe gry są drivery i to, to, to są takie mnyny. Dobra, mają coś dla mnie. Już przełączam się na okno gry. E, tutaj dostał padaczki, ale w pewnym momencie tutaj doszedł powyżej tych klatkażu. Czyli... Okej, co tutaj się działo najgorzej? No tak.